I po raz kolejny, jakby ktoś szukał mojej przynęty, to znajdziecie ją bardzo głęboko w pysku tego fajnego szczupaka, ale również na Fishing Starze. <laughs> Jest pięknie. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku FWA. Witam Was serdecznie z mojej dużej ulubionej wody po raz kolejny na grubym szczupakowym rekonesansie. Sprawdzimy sobie dzisiaj, gdzie stoją te szczupaki, na czym mają ochotę żerować i czy w ogóle jest jakaś szansa, że tej jesieni zobaczycie jeszcze jakiegoś naprawdę grubego, pięknego, tłustego mazurskiego szczupaka w moich rękach. Dzisiaj troszeczkę zmiana taktyki, a w zasadzie dodatek do tej mojej taktyki. Oczywiście musiało zacząć padać. Ostatnich kilka dni wiało piekielnie mocno i liczę się z tym po prostu, że te szczupaki mogą nie chcieć stać na tej najpłytszej wodzie na środku tych górek. One mogą chcieć się schować gdzieś tam od tego wiatru troszkę. Niekoniecznie super głęboko, ale 2, 3, 4 metry na tym pierwszym spadku, tam gdzie ta fala nie jest taka duża, gdzie ta woda jest troszkę spokojniejsza, gdzie ten muł nie jest taki podniesiony, one mogą chcieć tam stać, żerować i tam spróbuję je dzisiaj również dopaść. Także do tych moich standardowych przynęt mam też kilka z wkręconymi obciążeniami i zobaczymy, czy te ryby są też troszkę głębiej. Natomiast zanim przejdziemy do tego odcinka, zanim przejdziemy do tego wędkowania, dosłownie dwa słowa. Słuchajcie, ekipa, uważajcie na siebie. Ostatnich kilka dni w Polsce to istny Armagedon, poprzewracane drzewa, powywracane łódki, absolutny koniec świata. W takich warunkach nie wolno ruszać nad wodę. Ja nie mówię, że macie się chować do bunkrów, jak tylko się pojawi jakaś ciemniejsza chmurka, albo siedzieć w trzech kombinezonach, jak tylko zrobi się odrobinkę chłodniej. Absolutnie nie. Takie ciężkie warunki to często bardzo dobry czas na złowienie jakiegoś fajnego szczupaka, co zresztą widać wokół mnie w tym momencie, ale po prostu musicie na siebie uważać. Zawsze dobre, ciepłe ciuszki, dobre, ciepłe buty, coś ciepłego na głowę. Ja w tym momencie oczywiście standardowo w czapce z daszkiem, ale zaraz zakładam komin, zaraz zakładam ciepłą czapę i ruszam na wędkowanie. Pamiętajcie, że nie ma takich ryb, nie ma takich okazji, nie ma takich brań, które są warte naszego życia i zdrowia i absolutną głupotą jest w te najgorsze warunki ruszać nad wodę. W te kiepskie, tak jak dzisiaj, bardzo chętnie, ale również z głową, luźna czapeczka, żeby to, co macie pod tą czapką, przypadkiem nie ucierpiało, żeby jakieś tam dziwne pomysły wam do głowy nie przychodziły i będzie bardzo w porządku. Nie przedłużam, wytrzymajcie kciuki, żeby ta pogoda się nie popsuła za mocno. No i oczywiście, żebym dopadł coś fajnego. Słuchajcie, sprawdziłem prognozę i po południu ma wiać naprawdę bardzo, bardzo mocno, także odpuściłem dosłownie po 5 minutach moją pierwszą miejscówkę, tą najbliżej slipa, i płynę na drugi koniec jeziora, na te miejsca najdalej wysunięte w stosunku do mojego slipa, tak żeby je obłowić póki się da, a jak zacznie mocniej wiać, ja po prostu w stronę tego slipa będę płynął, A tam blisko mam parę też fajnych miejsc i nawet gdyby wydarzyło się coś strasznego, pojawił się jakiś szkwał, jakaś burza, to ja bez problemu sobie szybciutko do tego slipa wrócę. Także najpierw obławiamy te miejscówki dalej, a potem coraz bliżej slipa. Także kolejność troszkę odwrotna niż standardowo. Zaczynam od maleńkiej tutaj góreczki na środku niczego, a potem popłyniemy pod wyspy. Zobaczcie, jakie maleństwo, ale na pewno trzyma jakieś ryby. Pytanie tylko, czy uda się je skusić. I tutaj spróbuję najpierw boki i front tej górki obłowić troszkę głębiej. Także niewielki riki z majtkowym grzbietem, 10-gramowa główka, dozbrojka na brzuszek i w opadzie powolutku front i boki obłowię, a potem sam szczyt już jakąś większą przynętą, ale znacznie lżej uzbrojoną. Na dole jeszcze spokój, ale na górze te chmury naprawdę szybko płyną. No nie wiem. Nie wiem, czy nie miałem bardzo delikatnego brania. Tak, wyszedł szczupak. I wędkarski instynkt mi się włączył od razu, podałem mu przynętę drugi raz, ale no niekoniecznie jestem obrażony, że nie uderzył drugi raz ten szczupak, że się nie zapiął. Takie ryby pewnie zawsze frajda. Nie ma nacięć w ogóle. Takie ryby zawsze frajda, no ale dzisiaj skupiam się na rybach większych i bardzo ważna informacja dla Was jest taka, oczywiście to jest podstawa, jest to bardzo logiczne, ale nadal różnie wędkarze na to patrzą. Nie wolno wyciągać wniosków, po pierwsze po małych rybach ogólnie, a po drugie nie wolno kojarzyć zachowań ryb 50-60 centymetrowych w stosunku do zachowań ryb znacznie, znacznie większych. To są różne gatunki. 50 szczupak i metrowy szczupak to są ryby, które mogą żerować w zupełnie innych miejscach, w zupełnie innych okresach, o zupełnie innych porach, mogą bić w zupełnie inne przynęty, w zupełnie inne kolory i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także to, że ta 60 odprowadziła, puknęła bardzo lekko, to wcale nie znaczy, że dzisiaj ryby nie żerują i teraz trzeba spakować walizki i jechać do domu. Jest to dosyć dziwna sytuacja, że taki szczupaczek nie połknął tego Rikiego. Bardzo dziwne, jak mam być szczery, bo Dużo mniejsze szczupaki łykały tą przynętę, także to nie chodzi absolutnie o rozmiar, a ten dosłownie puknął zamkniętym pyskiem. Ja bym nie dał sobie ręki uciąć w ogóle, że to było branie, ale że odprowadził, że pokazał się, no to przynajmniej wiem, że to było w cudzysłowie branie, a po drugie na szczęście wiem, że to nie była duża ryba, tylko mały pisklaczek tutaj, który zainteresował się tą gumą i z jakiegoś dziwnego powodu po prostu nie chciał jej połknąć. Tak czy inaczej nie biorę tego do mojego notesika, nie wpisuję sobie, ok, o tej porze z takim wiatrem w tym miejscu taki szczupak nie uderzył w moją przynętę, to znaczy, że już nigdy więcej tutaj o tej porze i w taką pogodę nie spróbuję. Po takich rybach wniosków nie wyciągamy. W stosunku do dzisiejszego łowienia też o tym nie będę myślał, ani tym bardziej w stosunku do tych ryb większych. Natomiast fajnie, że ryba się pokazała. Zaraz przestawię się kawałeczek, zrobię jeszcze drugi spad, potem trzeci i zobaczymy, czy stoją tutaj inne ryby, większe, może bardziej aktywne, bardziej chętne, żeby pokazać się na odcinku, a potem lecimy na kolejne miejscówki. Wiatr fajnie się przekręcił, wieje trochę bardziej z boku, nie wzdłuż zbiornika, także póki co bardzo bezpiecznie, póki co spokojnie mogę sobie tutaj obławiać wszystkie miejsca. Pierwszy kontakt ze szczupakiem, nie ten rozmiar i nie taki kontakt, no ale fajnie, że cokolwiek się wydarzyło. Zmieniłem przynętę na szattiska, przestawiłem się troszeczkę i tak jak wtedy zaczynam od spadów. Najpierw głęboko, potem coraz płycej, coraz płycej, coraz płycej. Zmieniam przynętę na samą wkrętkę gdzieś tam i większą gumę i sam szczyt tej góreczki obłowię. Jest! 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 Nie mam pojęcia, jakiej wielkości to jest ryba, ale chyba niezły. Teraz zanurkował w zielsko, ale wydaje mi się, że jest niezły. Ależ huknął przepięknie. Przepiękne branie, no i jest fajna rybka. Jest niezła ryba, naprawdę spoko. Ależ huknął. Ależ huknął przepięknie. Tak jest. Myślę, że rybka pod 80 centów. O, ale silny. W niesamowitej kondycji są tutaj ryby o tej porze roku. Opa. Opa, spokój, spokój. Jest w podbieraku. Troszkę zielska rzeczywiście ściągnął. No, przesadziłem. Taka 70 z groszem, ale naprawdę fajna ryba. No i tak jak mówiłem, zobaczcie, co tutaj się stało z tą przynętą.
Absolutnie pożarty 16-centymetrowy szatis. Jak macie ochotę go dopaść? Wiecie, gdzie go szukać. Na Fishing Store. Wszystkie linki macie w opisie. Ryby jeszcze nie mierzyłem, to jest fajny szczupak, ale na pewno to jeszcze nie jest ten rozmiar, który mi się marzy. Natomiast ryba bardzo silna, no i to branie. Mua, fantastyczne walnięcie z całej siły, żeby zabić, zamordować moją przynętę. I to jest idealny przykład na to, co mówiłem dosłownie 5 minut temu, stojąc 15 metrów dalej, kiedy odprowadził mi szczupaczek po takim dosłownie pstryknięciu w ogonek mojej przynęty. Nie wolno po jednej takiej do tego rybie wyciągać wniosków, bo tak jak mówię, no dosłownie odległość rzutu dalej stał kolejny szczupak, który zawalił w tą przynętę niesamowicie mocno. Tam odprowadzał, nie miał ochoty na żerowanie, tu zabić chciał zupełnie moją przynętę. Także nie wyciągamy wniosków po jednych rybach, szczególnie tych mniejszych. Po tym walnięciu też za dużo wniosków nie wyciągnę, ale na pewno jestem dużo bardziej zadowolony niż po tym pierwszym kontakcie. Pokazuję wam rybkę, wypuszczam, no i co? Łowimy dalej. Ryba bardzo sympatyczna, myślę koło 70 cm, fajny, silny, mega agresywny szczupak, idealna rozgrzewka przed dzisiejszym grubym łowieniem. Tak jest, takie 68 gdzieś centymetrów. O, fajna, gruba, silna ryba. Dzięki, wariacie. Ryba stała na samej krawędzi tej górki, także teraz jeszcze ze dwa rzuty troszkę głębiej. Tam również mogą być szczupaki. Potem sam szczyt, tak jak mówiłem już wcześniej, no i potem resztę tych spadów również obłowię. I zobaczymy, czy stoją tutaj jeszcze jakieś. Zobaczmy teraz sam szczyt. 19 cm szatis, red light na samiutkim wkręcie, bez obciążenia.
No, nie dają te górki, te szczyty. Oczywiście tutaj zazwyczaj jest jedno, dwa brania na cały dzień, także te moje 30-40 minut to jest jakiś tam procencik potrzebny tutaj do osiągnięcia sukcesu. I absolutnie żaden wyznacznik potencjalnego żerowania tych większych ryb na szczycie, no ale fajnie to wszystko wygląda. Fajna falka, słoneczko co chwila świeci. Mogłyby tutaj się jakieś kręcić, mógłby już uderzyć jakiś większy. Jeszcze parę minut na tym szczycie spędzę, potem zobaczymy kancik, a potem polecimy sobie w zupełnie inne miejsca. Tam spędzę godzinkę, dwie i wrócę na popołudnie znów tutaj na szczyt i bardzo, bardzo możliwe, że przyspawam się dosłownie do tego szczytu i przez 2-3 godziny będę non-stop dużymi przynętami rzucał dookoła. Jest to nudne łowienie, jest to ciężkie łowienie. Jak ktoś nie ma samozaparcia, momentalnie odpuszcza. Między innymi dlatego jestem sam tutaj na tym jeziorze, bo na tej wodzie samozaparcie jest wybitnie potrzebne. No ale pomimo tych wszystkich minusów, które właśnie wymieniłem, no jest to łowienie, które daje po prostu duże szczupaki. Jest ryba! Ach. Fajny. Fajny, fajny, fajny. Lepszy niż myślałem. O, już huknął przepięknie tutaj przy łódce. Guma wyszła z zielska. Ładny, naprawdę fajny szczupak. Jest w podbieraku. <laughs> Guma wyszła z zielska, czyli pierwszy spadek po raz kolejny. Guma wyszła z zielska. Podbiłem ją trochę mocniej, żeby ściągnąć to zielsko. Zaczęło padać i BAM! Taki strzał, że hej! <laughs> I fajna rybka. To już jest trochę większy szczupak. I po raz kolejny, jakby ktoś szukał mojej przynęty, to znajdziecie ją bardzo głęboko w pysku tego fajnego szczupaka, ale również na Fishing Starze. <laughs> Jest pięknie. Wow.
Poobawiałem troszkę bardzo głęboką wodę, nawet 10-12 metrów, to wejście na moją góreczkę, tam jest co prawda piasek i prawie nie widać drobnicy, ale zdarzało się, że trafiałem tam ryby. No i oprócz tego oczywiście te pierwsze spady, o których wspominałem na początku odcinka, że przy tak silnym wietrze, szczególnie po dwóch, trzech dniach takich wichur, te ryby mogą chcieć stać schowane z dala od tych wielkich fal, tej wzburzonej wody, z dala od podniesionego mułu. One mogą chcieć tam właśnie na tym pierwszym spadków tej roślinności sobie stać i dzisiaj póki co wszystkie ryby złowione właśnie w ten sam sposób. Ta dokładnie identycznie. Rzut dosyć daleko wzdłuż tego spadu, rzuciłem troszkę za blisko, także moja przynęta wpadła w roślinność, podbiłem ją z roślinności, pam! Piękne uderzenie. No i tak jak widzieliście, przynęta znów absolutnie cała połknięta. To już jest lepszy szczupak niż te nieimponujące 68 cm z początku odcinka. To nadal jeszcze nie jest ten rozmiar, który sprawiłby, że cały się trzęsę, ale już naprawdę niesamowite emocje, już naprawdę wielki wędkarski skurcz, a ja jeszcze mam trochę przecież dnia łowienia, także nie przedłużam, pokazuję wam rybkę, wypuszczam i walczymy dalej. Nie jest to może rekord świata, na pewno nie jest to ryba największa w moim życiu, ani nawet nie z czołówki, ale już naprawdę piękny, gruby, silny mazurski szczupak. Takie ryby dają już wielką, wielką frajdę, nawet na mocnym sprzęcie. Jak jeszcze jakiegoś się uda dzisiaj dopaść, to już będzie pełna rewelacja, ale już i tak jestem zadowolony. Rybkę wypuszczam i próbujemy dalej. Prawie równo 80 cm. Fajny tłuścioszek. Do wody. Pięknie poszedł. <laughs> Ależ fajnie, ależ pięknie. O to właśnie chodzi. No i słuchajcie, no ja te spady obawiam praktycznie zawsze, no bo nie oszukujmy się, zarośnięty spadek górki jest absolutnie klasycznym, podstawowym miejscem na łowienie szczupaków. Natomiast na tym zbiorniku bardzo rzadko te brania się tutaj zdarzają po tych spadach. Ryby zazwyczaj są albo znacznie, znacznie głębiej gdzieś tam wśród drobnicy, albo właśnie wchodzą na szczyty tej górki i tam dużymi przynętami można pięknie połowić. I przed tymi wichurami, jak byłem tutaj z próbą nagrania dla Was odcinka, rzeczywiście na tych spadach nie miałem ani tyku, a jak tylko wpłynąłem na szczyt górki, miałem dwa brania i wyjąłem bardzo fajną, grubą rybę na szatki za 19 centymetrów. Natomiast tak jak mówiłem na początku tego odcinka, przez te bardzo silne wiatry, przez to, co się działo tutaj przez ostatnich kilka dni, zaświtała mi w głowie taka myśl, że one mogą chcieć po tych spadach się pochować, one mogą tam być właśnie troszkę aktywniejsze. No i póki co ta teoria sprawdza się wyśmienicie. Na szczytach bez brania, po spadach dwie ryby wyjęte, jedna odprowadziła. No i najprawdopodobniej tak reszta tego dnia będzie wyglądała, ale jest tam fajna kępka jeszcze dosyć głęboko. Tak prawdopodobnie reszta dnia będzie wyglądała, że będę łowił i troszkę po tych szczytach, bo tego nie wolno odpuszczać, ale sporo czasu również na pewno poświęcę właśnie na te spady i zobaczymy, czy wydarzy się coś jeszcze. Ja już jestem zadowolony, bo to naprawdę fajny szczupak, ale jak puknie coś jeszcze, to się przecież nie obrażę.
<laughs> Także pamiętajcie, żeby jak najwięcej starać się wyciągać tych wniosków, jak najbardziej reagować na to, co spotykacie nad wodą. Warto korzystać z własnego doświadczenia, to jest oczywiście podstawa podstaw, ale nie wolno ślepo ufać temu, że w zeszłym roku o tej porze brały szczupaki na 7 metrach, to w tym roku również na tych 7 metrach będą. Wystarczy parę stopni różnicy w temperaturze wody, wystarczy zmiana kierunku wiatru, wystarczy, że drobnica troszkę inaczej się ustawi i te ryby będą po prostu w innych miejscach. Także doświadczeniu wierzymy, ufamy, korzystamy z doświadczenia, ale nie wierzymy mu w pełni ślepo. Trzeba zawsze korzystać z tego, co macie pod czapką, tak jak mówiłem na początku. Teraz już nie gadam, obławiam dalej te spadki i zobaczymy, co tam jeszcze Posejdon dla mnie dzisiaj przygotował. <laughs> No dobra, czas na krótkie, bujające podsumowanie. Ładna falka się tutaj zrobiła, oczywiście nadal bezpieczna, także jeszcze trochę powędkowałem, ale nie wydarzyło się już nic, także dwa słowa podsumowania. Jestem całkiem zadowolony z dzisiejszego dnia. Po pierwsze ryba koło 70, ryba koło 80, mierzone na szybko, także tam z 2 cm można sobie dodać. <laughs> Oczywiście się śmieję, ale rybki naprawdę przyzwoite, piękne, mocne brania, także idealnie. No i ta teoria, o której wspominałem na początku odcinka, z łowieniem na spadach, również sprawdzona, również sukcesem. I o ile na pewno nie będę odpuszczał tych szczytów, bo tam zawsze łowiłem największe ryby, o tyle to moje pudełeczko z ciężej uzbrojonymi przynętami troszkę się powiększy po dzisiejszym odcinku i trochę bardziej tym spadom będę się przyglądał. Natomiast ciekawostka jedna jest taka, że odprowadziła mi ryba około 60 cm, ta, którą widzieliście na początku, i teraz tutaj na górce odprowadziła mi kolejna ryba znacznie większa. Nie jakiś tam potwór, ale rybka myślę około 80 cm. Także mamy dwie ryby, które odprowadzają po samą łódkę i nie mają najmniejszej ochoty uderzyć w moją przynętę, i mamy dwie ryby, które z takim impetem zawaliły w moje gumy, że to się w głowie nie mieści. Dlaczego tak jest? Nie mam zielonego pojęcia, ale właśnie dlatego wspominałem wam na początku, że nie wolno po jednej, szczególnie małej rybie wyciągać jakichś wniosków, bo tak jak widzieliście, mieliśmy dzisiaj nie tylko kalejdoskop Pogodowy, ale również kalejdoskop, jeżeli chodzi o zachowanie ryb. Jedna z takich rzeczy, którą jeszcze tutaj zauważyłem i też nie chcę robić z tego jakiejś wielkiej teorii, ale bardzo fajnie te ryby reagowały na przynęty mniejsze i myślę, że wkrótce możecie się spodziewać odcinka z takiego łowienia. Mam nadzieję całkiem dużych ryb, ale na znacznie mniejsze przynęty i znacznie delikatniejszy sprzęt. Nadal bezpieczny, nadal mocny, nadal sprawdzony, nadal poważny, ale znacznie delikatniejszy niż chociażby ten mój bardzo mocny casting. Nie przedłużam teraz, dzięki wielkiej ekipa za dzisiaj, połamania kija i do zobaczenia w kolejnym odcinku FWA.